Rok dwa tysiące dwunasty był bardzo ważnym rokiem dla Polski. To wtedy razem z Ukrainą zorganizowaliśmy Mistrzostwa Europy. Była to pierwsza wielka piłkarska impreza, która miała zostać rozegrana nad Wisłą. Szkoda, że w parze z sukcesem organizacyjnym nie poszły wyniki reprezentacji Franciszka Smudy. Pomimo najłatwiejszej możliwej grupy z Grecją, Rosją oraz Czechami nie zajęliśmy miejsca premiowanego awansem do kolejnej fazy rozgrywek. Dziś jednak nie o aspektach sportowych, a tych organizacyjnych. Chciałbym odpowiedzieć Wam na pytanie, jak Polska i Ukraina wywalczyła organizację Euro dwa tysiące dwanaście. Zapraszam do oglądania. Wszyscy pamiętamy legendarne sceny, podczas których Michel Platini wyciąga kartkę z napisem Poland and Ukraine. Potem nadeszła eksplozja radości, która zwiastowała piękny turniej rozegrany na polskich i ukraińskich stadionach. Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwanaście mocno posunęły do przodu polską infrastrukturę. Wybudowano piękne stadiony w Gdańsku, Warszawie, Poznaniu oraz Wrocławiu. Piłka nożna nad Wisłą stała się jeszcze bardziej sportem narodowym. Wróćmy jednak do samego początku. Musimy się w związku z tym cofnąć aż do lutego dwa tysiące czwartego roku. Wtedy to UEFA rozesłała do wszystkich europejskich federacji zaproszenie do składania ofert organizacji Mistrzostw Europy w dwa tysiące dwunastym roku. Oficjalnie wpłynęło dziewięć kandydatur, sześć pojedynczych z Azerbejdżanu, Grecji, Rosji, Rumunii, Turcji oraz Włoch. Były również trzy podwójne propozycje z Chorwacji i Węgier, Polski i Ukrainy oraz Szkocji i Irlandii. Wraz z kolejnymi etapami selekcji odpadały kolejne kandydatury. Przykładowo Szkocja i Irlandia zostały wykluczone, ponieważ nie złożyły stosownych dokumentów przed zakończeniem oficjalnego terminu. Ostatecznie do pierwszej fazy rozpatrywania kandydatur, która rozpoczęła się siódmego listopada dwa tysiące piątego roku, zakwalifikowało się pięć propozycji: Grecji, Turcji, Włoch, Chorwacji i Węgier oraz Polski i Ukrainy. Do drugiego etapu przeszły trzy kandydatury. Włoska otrzymała jedenaście głosów, chorwacko-węgierska dziewięć, a polsko-ukraińska siedem głosów. Odpadły kandydatury greckie i tureckie, które otrzymały odpowiednio dwa oraz sześć głosów. Ostateczne wybory pierwotnie miały się odbyć ósmego grudnia dwa tysiące szóstego roku, jednak przez różne względy termin ten został przesunięty na połowę kwietnia dwa tysiące siódmego roku. W tym czasie ponownie zostały zaprezentowane kandydatury, a o wyborze organizatora turnieju miała zadecydować dwunastka przedstawicieli Komitetu Wykonawczego UEFA na czele z prezydentem Michelem Platinim. W celu wyłonienia zwycięzcy konieczne było uzyskanie kworum w liczbie ośmiu głosów oraz uzyskaniem większości bezwzględnej. Po długich godzinach oczekiwania Platini obwieścił radosną wiadomość dla Polaków oraz Ukraińców. Jak to wyglądało z formalnego punktu widzenia? Kandydatura Chorwacji oraz Węgier w drugiej fazie selekcji nie otrzymała żadnego głosu. Włosi otrzymali cztery głosy, osiem zdobyła Polska i Ukraina, spełniając wszystkie przedstawione wcześniej wymagania. Co było potem, wszyscy dobrze wiemy. Miejmy nadzieję, że jeszcze kiedyś na polskich boiskach będziemy mogli oglądać turniej na najwyższym poziomie z najlepszymi piłkarzami w rolach głównych. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry football team kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.